96% Polaków uważa, że tamten system był zły, był to zbrodniczy system i tak uważa większość Polaków. A to, że pan ma jakąś utopijną wizję w ogóle Polski, Europy, świata, to jest już pana prywatny problem.
Proszę pana, ja mam wizję sprawiedliwości, a pan ma wizję demokracji, że trzeba robić nie to, co jest sprawiedliwe, tylko to, co chce większość. Ja większość mam w dupie, rozumie pan?
Tu również ten stan się potwierdził, dokładnie 2,7 promila alkoholu.
Panowie, 150. Dużo punktów do przejęcia. Imię męskie na literę O.
Oktawian.
Oliwier.
Oliwier.
Chyba Oliwier.
Ja postawię na Oliwię, imię żeńskie.
Wysoki poziom, muszę powiedzieć, ale ja chciałem tylko powiedzieć, że ta szkoła to jest kurwa chuj. I wiesz co, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że to gówno skończyłem. I to jest to, co chciałem powiedzieć i to mówię kurwa wprost do kamery, że ta szkoła nie przyniosła mi niczego, oprócz kurwa depresji i problemów psychicznych. I ja mówię całkowicie kurwa poważnie. I fajnie, że to się kurwa kameruje.
A co wyniosłeś ze szkoły poza
depresją i chorobą psychiczną? Mam ci powiedzieć kurwa, co wyniosłem?
Co wyniosłeś?
Kilka kabli RJ45. I nic kurwa więcej.
Ze złączkami czy bez?
Musiałem sam to zarabiać.
Długopis, złodzieju!
Także dziękuję.
A długopis w jakim kolorze był? W jakim kolorze długopis ci ukradł kolega?
Niebieski.
Uważam, że jej sprzedaż powinna być zakazana.
Dlaczego?
Ponieważ jest to środek wczesnoporonny.
Nie jest środkiem wczesnoporonnym. On nie doprowadza, on doprowadza do tego, że jajeczko się nie wydostaje i nie dochodzi do zapłodnienia.
Ja mam inną wiedzę. Z niej wynika, że dochodzi do zapłodnienia.
A skąd pan?
Z wykładów.
Czyich? Gdzie?
Panie redaktorze, no przeczytałem wiele rzeczy, słuchałem wielu mądrzejszych ode mnie ludzi.
Także ja uważam, że miałam akurat całkowicie odmienne pojęcie niż ci tak zwani żołnierze, jak ich nazywam słusznie wyklęci, z których ostatni jeszcze został tam zabity w 63 roku, bo biedak nie wiedział, że się wojna skończyła.
Nie szydziłbym z tego, panie profesor, naprawdę.
Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź na pytanie.
Albo się opowiadamy po jasnej, albo po niejasnej, czyli tej ciemnej stronie mocy.
Ostatnich godzin spadło w wielu miejscach południowych regionów nawet do 20 cm śniegu, a tej nocy spadnie kolejne 10 centymetrów. Ale okazuje się, że zima przypomniała o sobie nie tylko w Polsce, nawet na Bałkanach, w Chorwacji czy Jugosławii. Tam też atak zimy. Sprawdźmy, skąd?
Tak zwanych normalnych ludzi homoseksualnych.
I przysłowia. Który ptak jeden nie czyni wiosny?
Jedna sójka.
Nie to zwierzątko, jaskółka.
Oczywiście.
Czy uważa pani, że dzięki takim kongresom uda się wywalczyć to, że kobiety będą miały takie same prawa jak ludzie?
Spierdalaj.
Zadaniem opozycji jest krytykować, szukać dziury w całym, szukać błędów, wskazywać, jak te błędy poprawić.
Dobrze, no. A to już mam powiedzieć? No. A wy to wytniecie na pewno? No to dobrze, co mam powiedzieć? No to...
Coś jeszcze chcesz coś powiedzieć?
Chciałem do prywatny się dostać.
To już jest pewne. To już masz miejscówkę od dłuższego czasu.
Pana Misiewicza istnieje, tak czy nie?
Odpowiem na to tak. Poważna polityka i poważna działalność państwowa, a taka na pewno prowadzona jest w Ministerstwie Obrony Narodowej, wymaga tego, aby brali w niej udział i byli w tym najbliższym kręgu, gdzie następuje jej realizacja, wyłącznie ludzie dojrzali. Powiem tak, nie jest zachowaniem dojrzałym sytuacja, w której człowiek, czy to młody, czy to starszy, chodzi na dyskotekę, pije tam piwo, a jednocześnie ma dostęp do dokumentów i rozmów o poważnych bardzo sprawach, choćby związanych z bezpieczeństwem państwa. Nie jest to sytuacja poważna i taka osoba powinna najpierw dojrzeć, a potem dopiero móc w takich sprawach uczestniczyć.
Że na przykład, no, wystarczy.
Kandydatem Polski jest pan Syriusz Wolski i myślę, że to nie jest dobra informacja dla nas.
To prawda z tym przekręcaniem nazwisk pani Saryusz Wolski.
Saryusz. Syriusz skojarzy mi się z Harry Potterem.
Całym sercem.
Czym wspiera?
W czym? Przede wszystkim to mi wyleciało.
No, zdecydowanie tak. Im więcej meczy, im więcej walk, tym lepiej. Można jeszcze raz.
Warszawa z Warszawą, bo wy jesteście też Warszawa, prawda? Sama Warszawa się spotkała. A więc przypomnę, że mamy 3 sekundy na odpowiedź. Odpowiedź liczy się pierwsza, naradzamy się po drugiej utracie szansy. Mamy odpowiedzi 6, odpowiadali ankietowani, wśród nich byli nasi internauci. Dziękuję i pozdrawiam i zachęcam do brania udziału w ankietach. Co więcej, no trzeba trafić w te odpowiedzi, wszystko jest jasne, kto pierwszy przyciśnie, odpowiada. I pytanie pierwsze czytam. Uwaga. Co robi się z mleka? Joanna.
Płatki śniadaniowe.
<laughs> Brawo. No, to jest ładna odpowiedź. Myślę, że będziesz z tego znana. Z mleka robi się Kefir.
Kefir?
To już bliżej, bo te płatki to może do mleka. Proszę bardzo, kefir.
No jest to kontynuacja poprzedniego porozumienia, jakby przedłużenie.
Jeszcze raz, <laughs> zaciął się pan.
Exol.
Exol i wykonacie piosenkę zespołu
Eratox, numerek.
Proszę uprzejmie.
Wszystkie ręce wyżej. Raz, dwa, trzy i...
A to nie czekamy na aranżację. Czy...
Nie no, oni właśnie a kapela jadą.
Tak?
Tak?
Nie zauważyłeś, że muzyki nie ma.
Zespół muzyczny Exol!
Lecimy!
Oj, to prześliczna, wymarzona. Daj mi numerek, a się przekona.
To ja pójdę do
Jaki to ze mnie jest artysta. Ja potrafię komplementami tryskać. Oj, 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 oj,
oj, oj, oj, oj, to było dobre.
Dziś poznałem piękne dziewczynę i widok miałem dreszcze. O numerku do niej marzę, czy zapytać się odważę. Wiem, że ma na imię Zosia i że każdy siebie kocha. By zapytać o numerek, trzeba dobry mieć bajerek. To prześliczna, wymarzona, daj mi numerek, a się przekonasz. Jaki to ze mnie jest artysta. Ja potrafię komplementami tryskać.